Kurwa by się stres taki wiesz przydał.
Czego?
Luneta taka czy coś kurwa się ten. No. Bo nie wiadomo co to kurwa może być. Często patrzą na kurwa ten, na gwiazdy.
Teleskop.
Co? No, taki teleskop by teraz dał chłopie. Bo chłopie, no co to ty? To w miejscu stoi.
Pak to no kurwa na wszystkie kolory, chłopie.
No. Nagrywasz to?
No. No fakt.
A widać coś?
Coś tam widać, nie?
No. Da się przybliżyć. No to nie przybliżysz teraz.
Czekaj, bo łapy mi się trzęsą.
Ja pierdolę, no nie wiem co to może być.
Ty patrz lepiej na wędki, ty.
Ej.
Ta.
Da się to migować nic nie ma. To nie, może ty. Mnie to kurwa odleci tylko chłopie, to normalnie strzelam tu w majty.
Co to jest? Przecież to nie jest kurwa samolot.
Czy mi się zdaje, że to coraz mocniej mryga?
Napierdala, no.
To fest, patrz. Nie leci w naszą stronę?
Nie wiem.
Czy ja mam kurwa jazdę? Albo się wznosi trochę do góry. Ja nie chuj, bo co to może być?
Nie wiem. Nie wiem, ale na pewno to nie jest samolot, kurwa.
Na pewno nie. Nawet samolot, ani helikopter tak odgłosu nawet nie oddaje.
Pa, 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 pa. Coraz większe, nie?
Mam wrażenie, że to w naszą stronę leci, ty.
Zaraz będziemy widzieć.
Kurwa, ja się chowam twojego auta. Bo mnie odpierdoli, ty. To jest coraz piękniejsze, stary. Chodź tutaj, gdzie ja stoję, to dopiero widać, stary. Zajebiście. Może ktoś coś puścił go do góry, chłopie.
Ty no kurwa.
Może ktoś pierdolnął jakiś taki latawiec dupny, kurwa, migający, chuj wie, co to jest. Wiesz, pan wie? Mogłoby pierdolnąć. Kurwa, mi to przyciąga.
A może to kurwa coś, jakiś helikopter leci? Chuj wie co to leci. To jest jazda, co? Pa, to jest coraz bliżej, chłopie.
To jest coraz jaśniejsze, nie?
Ty to no... Ty panu, co to kurwa jest ty?
Nie mam pojęcia. Telefonu nie wziąłem do chuja.
Chodź zobacz, chłopie, to jest coraz bliżej człowiek chyba.
No. Ja to się nie wnosi do góry teraz? Ja pierdolę. A, znika lekko, nie?
Ja wiem.
Znika, bo to tam chmura.
No znika, tak jakby.
A jak?
No.
Mógłbym sobie zaraz spinningiem rzucić na dalej?
Czekaj.
Co?
Czekaj. Weź sobie spinning, tylko nie tą gumą, bo to jest najlepsze.
Obojętnie, to mi da.
Pa tu.
To jest kurwa jazda, co? Chuj mi się zdaje, albo ktoś pierdolny taki... Nie, no ale jak to takie coś? No kurwa.
Pa tu, chłopie, to co się dzieje? Pa to leci normalnie w naszą stronę. Ale fest świeci, co?
No, no. Postaw rękę, tak?
Czekaj, czekaj.
No.
No weź.
Ja pierdolę, ale też jasny. Do góry się wbija. Ale tutaj
To tak jakby do nas.
tak się pierdoli, ale skąd tego mogli być? Pa, leci do góry.
Pierdolisz.
No powiedzmy, że on leci do góry, albo nie bije.
Leci do góry, no. I to pa, pa, pa.
Zapierdala do góry, nie?
Pa jak nabiera szybkości, chłopie. Nie? Pa.
No do góry nas zasuwa, ty. Albo w naszą stronę. Powiedz, albo taki dron, chłopie, ty.
Gdzie dron tak nie pa, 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 jak to zaczyna, chłopie, szybko lecieć, kurwa.
Dron możliwy jakiś.
Pojebany jesteś jakiś. Pa, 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 jak to zaczyna zapierdalać.
No. Pa, pa, do góry. I to w sufit się wali, nie? Do góry. Pa, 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 pa. Wznosi się. Możliwe, że to dron jakiś. Nie, zniknął. Pa, pa, pa.
Paznik? Nie leci.
Znika.
Leci, leci coś tam.
Tutaj do nas leci, nie? No, no, no. Pa, pa. Ale się zamaskował, ty, patrz.
Czekaj, stracił mi się. Stracił mi się. Pa.
Widzisz go jeszcze? No ja go widzę. Mryga, mryga jest. Kurwa by się stres taki wiesz przydał.
Czego?
Luneta taka czy coś kurwa się ten. No. Bo nie wiadomo co to kurwa może być. Wszyscy patrzą na kurwa ten, na gwiazdy.
Teleskop.
Co? No, taki teleskop by teraz dał chłopie. Bo chłopie, no co to ty? To w miejscu stoi.
Pak to no kurwa, na wszystkie kolory, chłopie.
No. Nagrywasz to?
No. No fakt.
A widzisz coś?
Coś tam widać, nie?
No. Da się przybliżyć. No to nie przybliżyć.
Czekaj, bo łapy mi się trzęsą.
Ja pierdolę, no nie wiem co to może być.
Ty patrz lepiej na wędki, ty.
Ej.
Ta.
Da się to sfingować, nic nie ma. To nie, może ty. Mnie to kurwa odleci tylko chłopie. To normalnie sram to w majty.
Co to jest? Przecież to nie jest kurwa samolot.
Czy mi się zdaje, to coraz mocniej mryga?
Napierdala, no.
To fest, patrz. Nie leci w naszą stronę?
Nie wiem.
Czy ja mam kurwa jazdę? Albo się wznosi trochę do góry. Jasny chuj, bo co to może być?
Nie wiem. Nie wiem, ale na pewno to nie jest samolot, kurwa.
Na pewno nie. Nawet samolot, ani helikopter odgłosu nawet nie oddaje.
Pa, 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 pa. Coraz większe, nie?
Mam wrażenie, że to w naszą stronę leci, ty.
Zaraz będziemy widzieć.
Kurwa, ja się chowam twojego auto. Bo mnie odpierdoli, ty. To jest coraz piękniejsze. Chodź tutaj, gdzie ja stoję, to dopiero widać. Zajebiście. A może ktoś coś puścił go do góry, chłopie.
Ty no kurwa.
Może ktoś pierdolnął jakiś taki latawiec dupny, kurwa, migający, chuj wie, co to jest. Wiesz, a nie wiesz? Mogłoby pierdolnąć. Kurwa, mi to przyciąga.
A może to kurwa coś, jakiś helikopter leci? Chuj wie co to leci.
To jest jazda, co? Pa, to jest coraz bliżej, chłopie.
Tak, to jaśniejsze, nie?
Ty to no... Ty, pa, no co to kurwa jest, ty?
Nie mam pojęcia. Telefonu nie wziąłem, to powiem.
Chodź zobacz, chłopie, to jest coraz bliżej, człowiek, kurwa.
No. Ja to nie wnosi do góry teraz? Ja pierdolę. A, znika lekko, nie?
Ja wiem.
Znika, bo to ta chmura.
No znika, tak jakby...
A jak?
No.
Mógłbym sobie zaraz z spinningiem rzucić na dalej?
Czekaj.
Co?
Czekaj. Weź sobie spinning, tylko nie tą gumą, bo to jest najlepsze.
Dobra. Obojętnie, to mi da.
Pa tu.
To jest kurwa jazda, co? Chuj mi się zdaje, albo ktoś pierdolny taki... Nie, no ale jak to takie to? No kurwa.
Pa tu, chłopie, co to się dzieje? Pa to leci normalnie w naszą stronę. Ale fest świeci, co?
No, no. Zostawiam to, tak?
Czekaj, czekaj.
No.
No weź.
Ja pierdolę, ale też jasny. Do góry się wbija. Ale tutaj
To tak jakby do nas.
tak się pierdoli, wchodzi do chaty. Ale skąd tego mogli być? Pa, leci do góry.
Pierdolisz.
No powiedz mi, że on leci do góry, albo nie wie.
Leci do góry, no. I to pa, pa, pa.
Zapierdala do góry, nie?
Pa jak nabiera szybkości, chłopie. Nie? Pa.
No do góry nas zasuwa, ty. Albo w naszą stronę. Powiedz, albo taki dron. Chłopie, ty.
Gdzie dron tak myśli, pa, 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 jak to zaczyna, chłopie, szybko lecieć, kurwa.
Dron możliwy jakiś.
Pojebany jesteś jakiś. Pa, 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 jak to zaczyna zapierdalać.
No.
Pa, pa, i to w sufit się wali, nie? Do góry. Pa, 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 pa. Wznosi się. Możliwe, że to dron jakiś. Nie, zniknął. Pa, pa, pa.
To znik? Nie leci.
Znika.
Leci, leci coś tam.
Tutaj do nas leci, nie? No, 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 pa, pa. Ale się zamaskował, ty, patrz.
Czekaj, straszył mi się. Straszył mi się. Tak.
Widzisz go jeszcze? No, ja go widzę. Myga, myga jest.